Czwartek, 11 sierpnia 2016 roku, godzina 10:00. Ta data na zawsze utkwi w ich pamięci. Ten dzień rozdarł ich serca jak kosa Izaka w rogu w CSGO, jak krzyk Roja grającego w horrory. Właśnie ta data, 11 sierpnia 2016 roku, stała się przełomową dla ich YouTube'owego kanału. Pomimo że kanał nosi nazwę Dzingis i Synek, to wszyscy wiedzą, że jest on tworzony przez synów i ojca, czyli Lajtera, Mister Szymku i Dżingisa. Właśnie widzimy ich, jak wychodzą z domu i wsiadają do taksówki. Chciałoby się krzyknąć: zostańcie tu, zostańcie z nami. Jednak nie, nie można ich zatrzymywać. Tak jak młody wilk opuszcza matczyną norę, jak pisklę, które wychodzi z gniazda na swój pierwszy lot, tak i oni opuszczają swoje domostwo, by udać się w... Kierowca ruszył bardzo szybko, gdy dowiedział się, że ma tylko 5 minut, by dojechać na dworzec. Czekali do ostatniej chwili, by pożegnać się z domem. Nie chcieli tego, jednak musieli. W trakcie jazdy patrzyli na bloki, ulice, chodniki, skwery. Widać było, jakby żegnali się z każdym źdźbłem trawy. Wspólnie razem udają się w nieznane, gdzieś, gdzie jeszcze nigdy nie byli. Widać w ich oczach strach. Nie wiedzą, co ich czeka. Nie zdają sobie sprawy z przeciwieństw losu, niebezpieczeństw, jakie na nich czekają w ogromnym świecie. Smoczysława! Właśnie zaczęli podróż do siedziby MSI we Wrocławiu. I jak wam się podoba taki wstęp? Prawie jak podwórkowy horror. Ale całość to już nie horror, tylko przepiękna, familijna opowieść. Jedziemy do Wrocławia na zaproszenie MSI do ich siedziby. I chociaż podróż to spory kawał drogi torami, bo dokładnie 622 km, to nie powstrzymała nas ona od pojawienia się tam. Mogę tylko powiedzieć, że jak my daleko mieszkamy, jak daleko mamy wszędzie. Droga przebiegła nam bezproblemowo i tuż przed 20 byliśmy we Wrocławiu. Przyjechaliśmy dzień wcześniej, żeby trochę wypocząć przed pobytem w MSI. I okazało się, że dobrze zrobiliśmy, bo dzień był pełen atrakcji.
Na Magazynową 1, czyli do siedziby MSI, dowiózł nas Mati, któremu serdecznie dziękujemy, bo to właśnie u niego zatrzymaliśmy się na noc. Na miejscu nie byliśmy pierwsi. Przed wejściem spotkaliśmy już NRGEEKa, Gilathissa oraz Hadesiaka i to właśnie z nimi przybiliśmy pierwsze piątki. Jednak chyba wszyscy czekaliśmy na Roja, bo także w tym dniu miał być w siedzibie MSI. Do MSI było zaproszonych 8 osób. Byli to ROJO, SOUSHIBO, SETO, NRGEEK, GILATHIS, Hadesiak, LAJTER i ja. Powiem wam, że trochę obawiałem się spotkania z większością z tych osób, jednak wątpliwości zostały bardzo szybko rozwiane i okazało się, że są to normalni ludzie z normalnymi problemami, z którymi można o wszystkim pogadać. Jak to mówią, najważniejsze jest pierwsze wrażenie i było ono naprawdę bardzo pozytywne. Następnie mieliśmy możliwość zobaczenia najnowszych produktów oraz wysłuchania o ich możliwościach od jednego z pracowników. Wiecie, jakie odniosłem wrażenie u ludzi, których tam spotkaliśmy? Widać było pasję i to jest właśnie najważniejsze, bo tak samo jak naszą pasją są gry i granie, to pasją tych ludzi jest tworzenie dla nas graczy rzeczy, które nam jeszcze bardziej uprzyjemnią właśnie granie. Później ROJO opowiedział nam trochę na temat stosunków pomiędzy firmami a youtuberami i jak to wygląda z jego punktu widzenia. I co z tego wyniosłem? To to, że nie warto walczyć z komentarzami typu sprzedałeś się i tym podobne. Bo tak naprawdę każdy z nas się sprzedaje, czy to normalnie pracując, czy też nagrywając filmy na YouTube i czerpanie z tego jakiejś korzyści nie jest niczym złym. Po takim wstępie udaliśmy się na chyba największą atrakcję tego dnia. Odwiedziliśmy firmę Speedfly w Mirosławicach, gdzie mieliśmy okazję polatać w tunelu aerodynamicznym. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że należę do chorych osób i nie mam tutaj na myśli głowy. Ale pomimo moich dolegliwości postawiłem sobie zadanie, że dam radę. Najwięcej obaw miał LAJTER, który wykazał się niesamowitą troskliwością i obawą o mnie i moje zdrowie. Jednak sam bym sobie nie wybaczył, gdybym nie spróbował i dałem radę. Może nie było idealnie w porównaniu do innych, ale jednak byłem w tunelu i poczułem ten pęd powietrza i czuję się spełniony. Same wrażenia z pobytu w tunelu są nie do opisania. To po prostu trzeba przeżyć i poczuć na własnej skórze. Po tym wszystkim mieliśmy możliwość luźnego rozmawiania przy obiedzie. I tak dobiegł do końca dzień pełen bardzo pozytywnych wrażeń i jeszcze większych emocji w siedzibie MSI we Wrocławiu. Na koniec dla wszystkich, którzy tam byli, słowami Roja serdeczna tarcza, czyli dla samego Roja, SOUSHIBO, SETO, NRGEEKa, Gilathissa, Hadesiaka, no i oczywiście dla was wszystkich. A największa tarcza dla Michała, który nas tam wszystkich zaprosił.
Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę, komentarza pod filmem. Nie zapomnij zasubskrybować nas wszystkich, odwiedź nasze fanpage. To tyle o naszym pobycie w MSI. Szkoda, że dzień się tak szybko skończył, ale wiadomo, że wszystko co miłe szybko się kończy. Cześć! Yo!